Odnośnie tematu, jakim jest kod wtryskiwacza Bosch, można powiedzieć, że jest to nic innego jak indywidualne oznaczenie nadanych korekt dawek paliwa i kilku innych zmiennych. Zwykle nadane korekty dawek paliwa są charakterystyczne dla kodów I M A wtryskiwaczy elektromagnetycznych. Z kolei kodowanie wtryskiwaczy piezoelektrycznych zawiera więcej informacji, a precyzuje je kod I S A i jest on odpowiedzialny za korektę napięcia sterującego pracą piezowtryskiwacza. Zatem poprawne oznaczenie wtryskiwaczy powinno zawierać kod I M A i I S A w przypadku wtrysków Bosch funkcjonujących na zasadzie piezoelektrycznej. Natomiast w wypadku wtrysków o działaniu elektromagnetycznym prawidłowe kodowanie musi uwzględniać kody I M A wtryskiwaczy Bosch. Kody, w szczególności I S A, są nadawane na profesjonalnych stanowiskach diagnostycznych. Więcej informacji znajdziecie u nas na stronie internetowej w w w kropka wtryskiwacz kropka com. Jeśli informacje z naszego filmu są dla Ciebie przydatne, kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco.